Noce takie są upalne, a słowiki spać nie dają, a przez okno do mej izby jakieś strachy zaglądają. Gwiazdy gdzieś się pochowały i utonął księżyc w stawie, więc uciekłam z dusznej chaty, po wilgotnej biegłam trawie. Wtedy się nieszczęście stało, ach, tej nocy, tej czerwcowej, serce gdzieś się zapodziało, koło między Michałowej. Noce takie są upalne, a słowiki spać nie dają, a przez okno do mej izby jakieś strachy zaglądają.
W niedzielny kwietniowy wieczór w Brzozowskim Muzeum wystąpiła z recitalem Marta Andrzejczyk, piosenkarka i aktorka związana z olsztyńskim środowiskiem artystycznym. Podczas koncertu piosenki aktorskiej w sali na piętrze ratusza artystka wykonała kilkanaście piosenek z projektów Cicho, Cienie oraz Kim jest Wiera Gran.
Ileż się pani musiała nacierpieć, że ma pani taką bladą twarz, że kiedy pani leży z piętami na wprost, to sinieje nawet gwarz. Ileż się pani musiała nachodzić, że ma pani taką bladą twarz. Ileż się pani musiała nasmrodzić, to przerasta zwykły strach. A ja tu stoję jak kukła.
A ja tu stoję jak kukła i utrwalam to wszystko dla sławy. Jakże ta ogromna żyła. Ta gruba żyła nad pani wykrzywionymi brwiami. Ta żyła, och, jak ona bardzo jest wypukła! Ileż się pani musiała nakrzyczeć, że umarła tak cicho jak kura, że nie zapłakał nad panią deszcz, ani rozpłynęła chmura.
Otoczę się milczeniem i rozkwitną we mnie głosy. Zamknę się i zrobi się we mnie więcej miejsca, jak pierś stanika odetchnę. Otoczę się milczeniem i rozkwitną we mnie głosy. Zamknę się i zrobi się we mnie więcej miejsca. Jak piersi uwolnione od stanika odetchną we mnie myśli moje i myśli cudze. Będę urodzona w swoim własnym spojrzeniu, wybuchnę w sobie jak rozłożystość, oddalę się od wszystkiego i wejdzie we mnie wszystko. Zobaczę istnienie i jego wypukłość i cień, jaki rzuca ta wypukłość. Zobaczę każdą prawdę, jakby była świeżo umyta. Samotność da mi samą siebie i świat.
I rozpuściła warkocze i pomyślała w błękicie, że w niekochanych objęciach przemarnowała swe życie. Bez zdrady i bez oporu, starannie kryjąc swą ranę, pieściła usta nielube i oczy niemiłowane. I trwała dla nich bezwolna i kwitła dla nich bezduszna, i przezywała je losem i była losom posłuszna. A nie kochała tak szczerze, a nie kochała tak czule, że nikt w jej jasnym uśmiechu nie trafił myślą na bóle. Lecz teraz nagle pojęła, że wobec Boga i
Nieba. Nic jej nie wolno ukrywać i nic ukrywać nie trzeba. Śmierć w niej obnaża pospiesznie prawdę tak długo tajoną. Tą prawdą skrzą się źrenice, tą prawdą błyska się łono. I dusza lękiem spłonęła, że wkrótce po jej pogrzebie przyjdzie w ślad za nią kochanek, aby odnaleźć ją w niebie. Wyciągnie ku niej ramiona ziemskiej wyspy te rozpaczy i zajrzy w oczy i dawne jej niekochanie zobaczy.
Kiedyś prezentując recital pod tytułem Cicho i śpiewając piosenki z tej oto płyty, podszedł do mnie pan po koncercie i powiedział: Pani Marto, teraz to mi się chce umierać.
Ciało twe ciche, ciche jest, jego płacz wprawia me powieki w drżenie, jakże cicho jest ciało twe, wprawia me powieki w drżenie, jakże.
Pod moją lewą pachą w ciepłym gnieździe żyje ptak, serca bije ptak, serca zdławionymi skrzydłami, pierze wydarte w wietrze mieszka. Pierze wydarte w wietrze mieszka, pierze wydarte w wietrze mieszka.
O mój wymarzony, o mój wytęskniony, nie wiesz o tym przecież ty, że w małym miasteczku za tobą ktoś wypłakał z oczu łzy, że biedna Rebeka w zamyśleniu czeka, aż Przyjedziesz po nią sam i zabierzesz ją jako żonę swą, hen do pałacu bram. Ten krzyk, ten gwałt, ten cud ja sobie wyobrażam, Boże ty mój. Na rynku cały tłum, a na mnie błyszczy biały, weselny strój. O mój wymarzony, o mój wytęskniony, czy ktoś kochał cię jak ja? Lecz ja jestem biedna i to mój sen, co całe życie trwa.